Dzień dobry wszystkim. Jest dzisiaj poniedziałek, trzynasty. Moja mama ma dzisiaj urodziny, muszę o tym pamiętać, żeby jej złożyć życzenia. Co się dzieje? W ogóle dzieje się dużo, w sumie nic się nie dzieje. Nie wiem w sumie, co się dzieje, bo tak jakoś nie miałam chęci na nagrywanie. Ale mi się trzęsie łapa w ogóle, co, co to jest? Mam pociąg za godzinę, dosłownie za godzinę. Teraz yy, myję sobie pędzle, bo malowałam się i są brzydkie. Spakuję się yy, i będę... Jeszcze coś muszę zrobić takiego, żeby poczuć się produktywną, więc chyba sobie mm, zrobię Duolingo. Albo sobie powtórzę na chemię leków, bo mam dzisiaj ćwiczenia z chemii leków. I wiecie co? Wczoraj wyciągnęłam fartuch z szafy i uderzył mnie taki zapach chemii po prostu od niego. I jakby ja tego wcześniej nie czułam, jak chowałam go do szafy w czwartek. I nie wiem, dlaczego on tak śmierdzi, ale no to chyba znak, że muszę go wyprać w końcu. Bo szczerze, chyba teraz przez ten miesiąc nie prałam go w ogóle, no ale też jakby nie śmierdziało na żadnych zajęciach aż tak mocno, żebym czuła potrzebę wyprania go. No ale dobrze, skoro, skoro <laughs> śmierdzi, no to już go wypiorę. Tylko jakby jutro też muszę w nim iść, bo jutro mam tepla, więc, yy, więc wiecie, to jest akurat taki fartuch, który mi się nie gniecie. Mam jeszcze drugi, ale tamten się gniecie, więc tamten będzie na syntezy. Boże, jakie ja robię dziwne kadry, ja nie wiem, ja wypadłam w ogóle z formy, jeżeli chodzi o, o nagrywanie, ale wiecie co, powiem wam jedną rzecz. Teraz w ten weekend Taylor Swift miała koncerty w Argentynie i wiecie, co się stało? Yy, na sześć piosenek, yy, które, wiecie, mogła zaśpiewać jako piosenka niespodzianka. W sumie było siedem piosenek niespodzianek, bo dwie jakby były połączone, nieistotne. To pięć piosenek było takich, które no jakby ja bardzo lubię, które bym w sumie mogła mieć u siebie na koncercie. Ale dobra, jakby największa moja strata to jest Better Than Revenge, e, Slut i e, The Very, The Very First Night, e, no i jeszcze Lab Labyrinth. Ja nigdy nie umiem przeczytać tego słowa. Labirynt po prostu. E, to też jest fajna piosenka, tak samo jak Endgame, ale te wiecie, jakoś tak nie przeżywam ich aż tak mocno jak Better Than Revenge i The Very First Night, jakby The Very First Night to jest e, moje top trzy na, na red. Ogólnie ostatnio miałam taką red fazę, Boże. Idę umyć te pędzle, bo ja się nie wyrobię. To są oczekiwania, jak chciałabym iść, żeby wyglądać bardzo ładnie. O, czekajcie. Ale zaraz wam pokażę rzeczywistość. A rzeczywistość wygląda tak. Ta czapka w ogóle mi się popruła, ale dobra. Nie przemyślałam tego, że mam błyszczyk na ustach i jeżeli chociaż trochę wieje, to mi się wszystko będzie przyklejać. No ale jakoś, jakoś musimy to przeżyć. Najwyżej nałożymy błyszczyk w pociągu jeszcze raz. A najgorsze jest to, że nie mam miejsca zarezerwowanego. Za... Nie mam miejsca w tym pociągu, więc muszę siedzieć tam, gdzie będzie wolne, a nie wiem, czy cokolwiek będzie wolne, bo strona Intercity mi wczoraj nie działała i nie dało się zarezerwować miejsca, więc nie wiem, o co chodzi. E, słuchajcie, nie odzywałam się, ale za chwilę jest dwudziesta pierwsza i ja od jakichś dwudziestu minut siedzę po prostu i odpoczywam, bo naprawdę już tyle yy, musiałam zrobić, że to żart. Więc chilluję bombę aktualnie. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, chociaż pewnie nie będzie lepiej, bo niestety wiem, jak wyglądają wtorki i wtorki są mega intensywne, więc yy, będzie, będzie jak będzie, ale dam radę. Dzisiaj jest wtorek, najcięższy dzień. Będziemy się uczyć w pociągu i taki mamy outfit. Boli mnie gardło znowu. Nie wiem czemu. W sensie, bo biegłam wczoraj na pociąg. Się spociłam. Słabo.
Torze pięćdziesiątym ósmym, przy peronie jedenastym.
Tak trochę umieram.
Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej dwadzieścia sześć.
Ale nie mogę umierać, bo muszę się uczyć na farmakognozję, jak wrócę, więc no trochę taka sytuacja
Pociąg osobowy P R A jeden do stacji.
głupia. Siema. Zrobiłam prezentację. Jem teraz żelki węża. I muszę się uczyć na farmakognozję, ale mi się nie chce. Okej, kochani, więc miałam dzisiaj chemię leków i miałam technologię postaci leków. Mm, chemia leków to są seminaria, jakby to jest no raczej tak na chillu, ale technologia postaci leku to są seminaria plus ćwiczenia. I to mogłoby być okej. W sensie, no nie są jakieś mega złe te zajęcia, ale po prostu ja zawsze mm, dostaję coś, <laughs> czego nie chcę dostać, czego nie wiem, jak zrobić, co jakby wymaga trochę dużo więcej myślenia niż na przykład wsypanie mm, nie wiem, proszku do butelki z wodą, tylko wiecie, jakieś tu coś trzeba ogrzać, tu coś trzeba rozcieńczyć i takie coś. Mm, nie mówię, że zawsze tak jest, bo na przykład wydaje mi się, że ostatnio miałam całkiem spoko rzeczy i wszystko zrobiłam, ale mm, teraz dostałam syrop prawoślazowy i teoretycznie tam powinna zachodzić maceracja przez trzy godziny. Teoretycznie ten syrop powinien być cedzony dwa razy, ale, mm, ale nie był, bo już jakby nie było czasu. Nie jest w stanie się zrobić w ogóle tej maceracji trzy, trzygodzinnej na innych zajęciach, ale Boże, no to było takie dosyć skomplikowane, trzeba było y, sobie bardzo dobrze zorganizować pracę. Mm, a z tym też mam trochę problem, w sensie mm, ja nie do końca wiem, jak się poruszać po tej sali. Na sali jest, uważam, za dużo osób. Y, no jakby nie da się tego zrobić inaczej, no bo nikt magicznie nie powiększy sali. Teraz będzie przeprowadzka, to podejrzewam, że będzie jeszcze w mniejszej sali. Co jest mega słabe, jakby takie sale, gdzie są zajęcia takie praktyczne, gdzie trzeba się poruszać po tej sali, żeby na przykład podejść po jakiś odczynnik czy coś, no to, yy, to powinno być takie, no jakoś tak zorganizowane, żeby po prostu każdy miał taką swobodę poruszania się po tej sali, bo mnie to strasznie frustruje i ja się ciągle potykam o krzesła. I jakby wiem, że to może być też moja wina, bo ja nie patrzę nigdy pod nogi i ja się zawsze o wszystko potykam. Jak ja idę, to ja idę patrząc prosto jakby na cel, do którego idę. I nie patrzę pod nogi. Nie patrzę, gdzie idę, jak idę, czy nie, no nie wiem, no jeżeli jest na przykład dziura w ziemi, to i nie widzę jej z daleka, no to prawdopodobnie w nią wpadnę, nie? Bo nie patrzę po prostu w dół. Nie wiem, jakoś tak się w pewnym momencie życia nauczyłam chodzić patrząc w górę po prostu, bo kiedyś rzeczywiście jakby zwracałam uwagę na to, czy się mogę potknąć, czy nie, ale później przestałam. I no chyba powinnam znowu zacząć zwracać na to uwagę, no bo jest trochę ciężko. Teraz jeszcze robiłam właśnie prezentację na fakultet, to tam um, akurat spoko, bo um, zrobiłam o kosmetykach, o dermokosmetykach w sumie, więc y, powklejałam tylko jakby zdjęcia i składy tych kosmetyków i wszystko inne będę mówić jakby z głowy o nich, bo to jest jakby temat, który mnie mega interesuje i wydaje mi się, że jestem w stanie w ogóle bez przygotowania się dosyć y, fajnie wypowiedzieć na ten temat.
Witajcie kochani, jest środa wieczór i ja leżę, bo jestem zmęczona i dzisiaj też mój nastrój nie jest odpowiedni, ale przynajmniej zdałam wejściówkę z farmakognozji, więc to na plus. Później, co prawda, te zajęcia były mocno średnie, bo było dosyć dużo roboty, a ja nie lubię, jak jest dużo roboty, bo ja dosłownie, ja nie wiem, ostatnio mam jakiś problem, żeby się zorganizować, tak wiecie, dobrze czasowo, jeżeli coś trzeba robić i ja po prostu wszystko robię trzy razy dłużej niż trzeba i obawiam się, że to może być yy, taki, takim czynnikiem, który sprawi, że jutro też będzie średnio na studiach, z tego względu, że mam zajęcia, w których coś tam trzeba jakby ogrzewać, później jakieś tam, nie wiem, synteza jakiegoś leku, cokolwiek. Więc to będzie mm, ciężkie przeżycie. Chętnie bym poszła na siłownię. Nie pójdę dzisiaj na siłownię, bo mi się nie chce, a jutro to jak już pójdę po zajęciach, ale w sumie jeszcze nie wiem. Witajcie kochani, jest czwartek rano. W zasadzie jest chwilę przed ósmą, ja zawoziłam mojego chłopaka do mm, pracy. Strasznie źle spałam tej nocy. Ja nie wiem, ja w ogóle nie wiem, jak ja zasnęłam. Nie wiem, co się wydarzyło, bo ja zawsze piszę Nikodemowi, że idę spać i piszę dobranoc po prostu. Yy, ale teraz, wczoraj tego nie napisałam i ja nie wiem, jak to się stało, bo ja oglądałam film na YouTubie leżąc w łóżku i mi się oczy same zamykały, bo ja jestem już jakby starym człowiekiem, ja jestem boomerem i jak ja coś oglądam leżąc, to ja zasypiam. I <laughs> tak właśnie coś tam tak yy, leżę, leżę i czułam, jak mi palec, kciuk uderza o telefon i nagle się włączały jakieś komentarze pod tym filmem na YouTubie. I wtedy się budziłam, tak wiecie, w sensie jakby otwierałam oczy po prostu i obejrzałam ten film i ja nie wiem, co się stało. Odłożyłam chyba telefon, no i zasnęłam. Eee, I bardzo dużo się budziłam w nocy, eee, bo moi rodzice też późno wrócili, więc wtedy się obudziłam. Później się obudziłam, bo pralka chodziła, czy tam zmywarka, albo jedno i drugie nawet. Też się obudziłam, bo na przykład kot miauczał. Yy, generalnie to się nie budzę od takich rzeczy, ale nie, nie wiem jakby co się stało tutaj. Yy, też obudziłam się, żeby zrobić siku. W sensie tak czułam, że chce mi się siku, ale w końcu nie wiem, czy poszłam zrobić to siku, czy nie. Yy, czy zasnęłam jakby normalnie dalej. Nie mam zielonego pojęcia, co się działo w ogóle w tej nocy. Yy, wiem tylko, że jak raz się obudziłam, to mi przyszło powiadomienie z Duolingo. Yy, I zobaczyłam, że mi się telefon świeci, więc yy, tak Zobaczyłam i mm, pomyślałam, kurczę, czy ja nie wyłączyłam y, internetu? Bo ja zawsze wyłączam internet przed pójściem spać, no i to się nie zdarzy, że ja go nie wyłączam. Ja wchodzę specjalnie w ustawienia, żeby wyłączyć Wi-Fi, żeby było takie przekreślone na tym takim centrum powiadomień. Dzisiaj jakby czuję się tak trochę dziwnie, jakbym wróciła po imprezie. I nie wiem, o co chodzi, no ale jakoś trzeba to przeżyć. Mam pociąg za półtora godziny jakoś, bo zdecydowałam, że pojadę wcześniejszym ze względu na to, że są jakieś tam strajki na kolei. Prewencyjnie już sobie zarezerwowałam miejsce w Intercity wcześniejszym. Co prawda, no nie będę miała co robić, ale chyba pójdę do Chińczyka zjeść, yy, zjeść sobie coś po prostu do Avenidy. I chyba powinno być ok. No. Przebrana i w sumie gotowa do wyjścia jestem w łazience. O dziwo się wyrobiłam jakby dosyć szybko. No, planowałam dzisiaj jakby zacząć e, naukę na T P L, ale zrobię to w pociągu. Tak mi się wydaje, że będę tutaj e, robić w pociągu recepty, które mm, jakby muszę przerobić na test. Mm, więc tak, to na pewno na plus. E, I co dalej? I don't know. E, no. Pójdę na pewno zjeść dzisiaj Chińczyka i pójdę do Sephory. Chyba, ale nie wiem. E, możliwe, że pójdę, bo chciałabym się dowiedzieć w sumie, który korektor jest lepszy, więc liczę, że pani w Sephorze mi pomoże, a jeżeli nie pomoże, no to sobie sama zesłoczuję jakby na ręce i zobaczę, bo zobaczcie, mam tutaj pieprzyk i żyłę, więc idealnie będę w stanie określić jakby, który będzie lepiej zakrywał. Um, I jakby nie chodzi o zakrywanie pryszczy, ale wiecie co, ja muszę się malować, żeby nie dotykać twarzy, bo jak nie mam pomalowanej y, twarzy, to ja sobie tak dotykam. E, I <laughs> nie jestem w stanie przestać, więc jak jestem pomalowana, to jest to jakby lepsze dla mojej skóry, że nie przynoszę tutaj y, żadnych dodatkowych bakterii i tego nie nadkażam. Y, no ale teraz mam korektor z mm, Maybelline. Pokazywałam w poprzednim vlogu, że kupiłam. I zobaczcie, on na moje cienie pod oczami, no to jest taki średni, bym powiedziała. W sensie ja mam dosyć mocne cienie pod oczami, więc jakby no mało co sobie z tym radzi. Ale w sumie jak tak patrzę na wprost, to jest okej, ale jak zrobię tak, no to już nie jest okej. Mam mieszane uczucia co do tego korektora. Mam wrażenie, że był trochę lepszy, jak go używałam osiem lat temu.
A może nie osiem, tylko jakieś siedem. W ogóle się czuję mega stara. A w ogóle jeszcze jak teraz powiedziałam, że siedem, osiem, coś takiego, to przypomniało mi się, że wczoraj jakieś dzieci do mnie krzyczały na moście dworcowym, bo szłam z koleżanką, no i ja mam szalik Real Madryt i te dzieciaki krzyczały coś tam Real Madryt, yy, bla, bla, bla. Jakby to, to, to było śmieszne. W sensie ja nic na to nie odpowiedziałam, bo w ogóle też miałam słuchawki, bo musiałyśmy się praktycznie zaraz łączyć na zajęcia zdalne, więc no nie wiem, jakby ja rozumiem, że w Poznaniu tylko Lech, no ale bez przesady, tak. Jestem po siłowni. Czuję się super, jakby nie mam zakwasów. W sensie nie czuję zakwasów. Um, I w kwestii um, mojego wyjścia do Sephory, to właśnie byłam dzisiaj i um, pani podeszła, zapytała, czy potrzebuję pomocy i <laughs> powiedziałam, że tak. No i mi pomogła um, mniej więcej w um, decyzji, jaki korektor kupić, mimo że jakby no żadnego nie kupiłam. Ale zasłoczowała mi um, i korektor, który wyglądał pięknie w Sephorze. Mam go jakby dalej na ręce tutaj. Um, po wyjściu z Sephory wydawał mi się mega ciemny. Um, w związku z tym jest tak jest trochę. W sensie myślałam, że będzie idealny odcień dla mnie, ale może on ściemniał też z tego względu, że ona nałożyła mi go za dużo po prostu. To jest możliwe. Bo praktycznie całą tutaj rękę mam pokrytą w tym korektorze. I to jest Tarte Shape Tape, ale chyba się bardziej skłaniam ku temu z Too Faced, tylko mm, że tam właśnie waham się między kolorem almond a vanilla i nie wiem, który będzie najlepszy. Jeszcze zapytałam tę panią, jaki używa rozświetlacz i się okazało, że to rozświetlacz, który jest w mm, takiej paletce mm, z Benefitu, którą chciałam sobie kupić, takiej świątecznej, bo jest tam bronzer, którego użyłam, czyli Hoola. Teraz czekam na mojego brata z nadzieją, że przyjedzie dosyć szybko. Mam nadzieję, że przyjedzie dosyć szybko, bo chcę iść się umyć i muszę coś zjeść. No a dzisiaj na siłowni zostało zaatakowane czterdzieści kilo na przysiadzie, więc myślę, że slay. Hejka kochani, jest dzisiaj piątek i mam wykłady online. Jak widzicie, pomalowałam się dosyć mocno, jakby ja jestem w szoku, że aż tak mocno mi to wyszło, ale uznałam, że po co się ograniczać z różem, z bronzerem, z rozświetlaczem, jakby wygląda to całkiem spoko. Mam też kreski, wszystko mam dzisiaj, wszystko mam dzisiaj i jestem mega zadowolona z tego, jak to wyszło, tylko nie jestem pewna, czy mm, ta pomadka pasuje, ale wydaje mi się, że jest całkiem okej.
Bo ona tutaj jakby dodaje trochę, trochę życia w ten makijaż, bo na powiece mam bronzer i, i tak, tak to się prezentuje. Co ja dzisiaj będę robić? Dzisiaj będę robić notatki z chemii leków. W ogóle tutaj mam strasznie suche skórki, ale to pomijam. E, więc będę robić notatki z chemii leków i muszę się zacząć uczyć na kolokwium z e, technologii postaci leku. No powiem szczerze, że nie będzie to jakieś miłe doświadczenie, wydaje mi się, bo jest trochę dużo tego do nauczenia się. Jeszcze jakby y, seminaria z chemii leków mam we wtorek, wtedy też mam to kolokwium y, i jakby z chemii leków mam wtedy co? No muszę jakby wiedzieć, co się dzieje, żeby zaliczyć y, ten taki teścik y, po, po prezentacji, którą ktoś będzie y, prezentować. Jeszcze muszę y, się zaraz praktycznie logować na wykład, więc dzisiaj taki mm, pracowity dzień, ale y, pierwsze co chyba zrobię, to umyję sobie pędzle, bo wyglądają mega crusty. I jakby ten pędzel to jest hit. To jest mój hit od roku dwa tysiące siedemnastego albo nie wiem którego, w każdym razie gdy Hebe wypuściło swoje pędzle. To jest pędzel F zero cztery i to jest coś wspaniałego do konturowania i do nakładania różu. Serio, mega, mega dobry pędzel. No, jest giga kozakiem. Jeżeli chodzi o inne pędzelki, to tu mam z Hebe do oczu. On jest cał-, całkiem okej też. Tutaj mam sklejony pędzel z Golden Rose do, y, roś-, w sensie to jest pędzel do cieni, ale ja go używam do rozświetlacza, bo to jest po prostu taka, mm, taka kulka, mm, nieco taka wydłużona i on jest taki właśnie idealny, żeby tutaj nałożyć tak, tak i w kąciki i też no nie drapie jakoś mega mocno w kąciki. A tu mam dwa pędzle z Zoewy, mm, które są stare jak świat, napisy się z, z nich pozdzierały. Ten jest do brwi, a ten jest do eyelinera. Nie wiem w ogóle, po co powiedziałam o tych pędzlach, ale dobra. I jeszcze mam gąbeczkę do umycia, e, taką o z Real Techniques. To jest najdroższa gąbeczka, jaką w życiu kupiłam. Muszę jeszcze zacząć montować ten film w ogóle, bo przecież ja się nie wyrobię z montażem tego. No ale dobra. To by było na tyle w tym update'cie.
Siedzę w aucie i będę jechać kupić produkty na obiad, ale jest tak zimno, że myślę, że od przyszłego tygodnia będę musiała już chodzić w kurtce zimowej, bo ta kurtka jest dosyć cienka mimo wszystko. Więc yy, podejrzewam, że właśnie od następnego tygodnia yy, wleci tutaj u mnie kurtka yy, zimowa, tylko właśnie nie wiem która, bo mam jedną taką krótką, a drugą tą taką długą do kolan i ona jest taka, wiecie, taka mocno, mocno zabudowana. Mm, I w niej to jest rzeczywiście mega ciepło. E, ale no nie wiem. I kurczę, kupiłabym sobie jakąś nową czapkę, bo ta jest taka... Ja mam wrażenie, że ona mi spada z głowy, a nie lubię też mieć czapki naciągniętej jakoś tak mega mocno. I to mam wrażenie, że to wygląda tak jakoś dziwnie, wyglądam jak jakaś Rosjanka.
Hejka. Mm, przyszłam w sumie, żeby zakończyć tego vloga. Wydaje mi się, że nie mam nic e, sensownego więcej do powiedzenia. Liczę na to, że zobaczymy się w kolejnym filmie nieco szybciej niż teraz. O, tak jak była ta nieco dłuższa przerwa. Więc tak, dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmu. Pa, pa!